No i siemanko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Nitashi i witam was na, jak widzieliście, nowo powstałym serwerze, na którym będziemy sobie, moi drodzy, sprawdzali lifehacki z TikToka związane z Minecraftem. Tak, kochani, wiem, jak to brzmi, ponieważ yy, na temat TikToka są różne opinie, ale nie tym będziemy się, słuchajcie, zajmowali, ponieważ naprawdę wybrałem się dla was kilka świetnych perełek właśnie z TikToka, którymi zajmiemy się w dzisiejszym odcinku, a wy, kochani, strzelcie łapkę w górę i ustalmy sobie, że każde tysiąc łapek w górę to jeden więcej, nie, dobra, nie, tego nie będziemy robili, ale strzelcie łapkę w górę, będzie mi strasznie miło. No i co? Przechodzimy do pierwszego TikToka bez zbędnego przedłużania. No i na początek coś łatwego, jak widzieliście, kolorowy beacon. Zawsze mnie to interesowało, czy da się tak zrobić, czy nie. Widziałem z tym kilka filmików w internecie, aczkolwiek nigdy tego jeszcze nie robiłem, więc dzisiaj jest idealny dzień na to. Więc tak jak było na TikToku, układamy sobie raz, dwa, trzy, ok. W ten sposób walimy sobie oczywiście beacona i teraz wchodzimy sobie na beacon i po prostu musimy sobie na nim stawiać nasze szyby, jeżeli dobrze rozumiem. Także lecimy, dwie białe, później zielona, zielona. I powiedzmy, że na tym wystarczy. I rzeczywiście, moi drodzy, ale to jest ładne, ej. Przysięgam, że coś takiego muszę zrobić na H G Bloku, bo naprawdę wygląda to epicko. Także pierwszy lifehack z TikToka mamy, że tak powiem, zaliczony i oceniam go naprawdę na dyszkę, bo był mega. A teraz przechodzimy do kolejnego. Na potrzeby tego TikToka, moi drodzy, musimy przenieść się do Netheru, więc musimy sobie zrobić portal oraz musimy się tam dostać. Zrobimy sobie cały ten mechanizm i zobaczymy, czy to działa, bo rzeczywiście powiem wam szczerze, że wygląda to, jakby to działać nie mogło. Wedle projektu powinienem mieć wszystko, co jest do tego potrzebne. Jak widzicie, przygotowałem w stu procentach naturalne tutaj, prawda, środowisko dla naszego człowieczka, żeby nam pięknie, cudownie nie uciekał. I musimy sobie zbudować trzy razy tak, trzy razy tak, trzy razy tak, półpłytka w to miejsce. W to miejsce wkładamy sobie naszego piglina, którego musimy uderzyć. Okej, teraz robimy sobie coś na, że tak powiem, wzór zegarka, czyli musimy zrobić to tak w ten sposób, okej.
Podmieniamy redstone'a i robi nam się zegarek. Ok. Teraz, z tego co widziałem, musimy zrobić sobie mechanizm, ok, działający w ten sposób. Tutaj dajemy, poczekajcie, jak to było. Dobra, blok złota musi być w tym miejscu, to musi być tak, ok. I teraz po prostu ponoć wystarczy to podłączyć. Czy zadziała? Zobaczymy. Uwaga. Yy... <laughs> Yy... Yy... No cóż. Cóż wam mogę powiedzieć, drodzy widzowie, no chyba jednak not working at all. A jednak, dobra, jednak się udało. Po prostu jestem debilem, okej, musiałem to obejrzeć jeszcze raz, nieważne. Po prostu jestem debilem, okej, moi drodzy, mamy to. Śmiga jak trzeba, let's go, ale z mnie debil, dobra. Czyli ogólnie złoto przestawia się tak jak powinno, mamy wszystko, uwaga, walimy mu złoto. No i... I kochani, jak widać, jeżeli zrobiłem wszystko ok, to prawdopodobnie to po prostu nie działa, bo normalnie mi wyrzuca itemki pojedynczo. Także e, nie chcę mówić mit obalony, bo to nie jest seria Pogromcy Mitów, aczkolwiek no TikTok obalony i jak widzicie, no chyba jednak to niestety nie działa. Chyba że zrobiłem coś źle, to napiszcie mi o tym w komentarzu, a ja bardzo chętnie to jeszcze raz sprawdzę. No i jak widzieliście, kolejny TikTok wydaje się mega łatwy i powiem wprost, wydaje się niemożliwy z samego startu. Od razu spisuję go na straty i jak dla mnie to po prostu nie może zadziałać. W tym momencie te dwa bloki netherite'u powinny stać się blokiem, yy, prawda, bedrocka. Bym. No. <laughs> Stało się dosłownie to, co myślałem, także no cóż, moi drodzy, nie tym razem przechodzimy do kolejnego TikToka.
Okej, i ten TikTok, muszę przyznać, że wygląda naprawdę mega fajnie i mega imponująco na jeżdżący, w pełni działający samochód. Znaczy, powiedzmy, że samochód, bo działa jak samochód, ale jak samochód zupełnie nie wygląda. Jak widać, ja przygotowałem się troszkę lepiej niż autor tego TikToka i zrobiłem specjalną autostradę dla naszego samochodu, więc teraz tylko buduj- budujemy go i zobaczymy, czy działa. No i wedle tego, co było na tym TikToku, moi drodzy, maszyna jest gotowa. Przyznam szczerze, nie była ona trudna, więc jeżeli się okaże, że to działa, to zrobimy sobie jeszcze wyścig samochodów. Ale najpierw sprawdźmy, czy to działa. Uwaga, trzy, dwa, jeden, bam! Mm, poczekajcie, sprawdzę, czy wszystko zrobiłem dobrze. No i kochani, jest tak, jak się właśnie spodziewałem. Niestety filmik był nagrany na wersji androidowej, więc prawdopodobnie y, tam będzie to działać. Niestety, jak widzicie, pokażę wam to jeszcze raz na naszej wersji komputerowej. Niestety, ale ten mechanizm działa tylko jednorazowo. A szkoda, bo myślałem, że zrobimy sobie wyścigi naszych tych. No niestety, nie uda się. Pokażę wam jeszcze raz. Proszę bardzo, pyk. Zrobimy sobie tak, jak było dokładnie na poradniku. Kładziemy blok redstone'a, wszystko przesuwa się o jedną kratkę, ale niestety nie zabiera nam tego tłoku, przez co maszyna nie działa. Prawdopodobnie dałoby się radę zrobić to po prostu w większej wersji, no ale ten TikTok jeden do jednego skopiowany na wersji jeden szesnaście trzy, przynajmniej jeżeli chodzi o normalny Minecraft, a nie Android, nie działa, a szkoda, bo byłby fajny TikTok. Lecimy do następnego, pół!
Cool things you probably didn't know about Minecraft, part two. There's this glitch that allows you to x-ray without using cheats. Just dig four blocks down, place a composter, and get in it. Then place a piston directly above your head. Place a lever and flick it. And voila, you can now see through blocks. This can help you find things like strongholds, mine shafts, caves, and other underground structures. Use this info wisely.
I teraz, moi drodzy, mieliśmy TikToka od użytkownika Chickenator, który mówi nam, że ponoć w Minecrafcie jest dozwolony X-ray. Jak on działa? Sprawdźmy to. Ponoć do całego mechanizmu potrzebujemy tylko trzech rzeczy, które teraz tu widzicie. Musimy się wkopać na raz, dwa, trzy bloki w ziemię. Musimy postawić sobie tutaj nasz kompostownik. E, a wiecie co, wkopmy się o jeszcze jedno głębiej, ponieważ tam na filmie chyba, chyba jednak było o jedno głębiej. Daje, dajemy sobie kompostownik, dajemy sobie tłok patrzący na nas od góry, dajemy sobie dźwignię, klikamy dźwignię i właśnie, ponoć powinniśmy być, słuchajcie, teraz w tym momencie wciśnięci w ziemię. Sprawdźmy jeszcze, czy na pewno, aby na pewno zrobiłem wszystko dobrze. Okej, powiem wam wprost, nie mam pojęcia, jak zrobił to autor tego filmu, ponieważ u niego to zadziałało w inny sposób, aczkolwiek ja znalazłem na to swój sposób, który również działa w stu procentach. Przykrywamy się w tym momencie, słuchajcie, tym, jak widzicie, dźwignia stoi sobie tutaj w tym miejscu. Pokażę wam jeszcze raz od nowa, kładziemy sobie kompostownik. Ja sobie zrobiłem tutaj dziurę, zrobiłem sobie dźwignię, którą sobie tutaj zrobiłem redstone'em w ten sposób. I teraz wchodzimy sobie do kompostownika, kładziemy sobie nasz tłok i w tym momencie rzeczywiście wszystko działa.
Czy działa to jak X-Ray? No nie powiedziałbym, takie mocne dwa na dziesięć, ale kochani, określcie się sami. Jedno jest pewne, widać moby i warto zaznaczyć, że tam w oddali, akurat teraz nie mam Optifine'a, ale widzicie, że również widać wózek ze skrzynką, czyli już wiemy, że tam jest dungeon i prawdopodobnie tam również będzie dungeon. Czy jest to pomocne? Na pewno tak i na pewno warto spróbować używać tego na swoim survivalu. No i ostatni TikTok, który widzieliście, pokazuje, że ponoć używając, e, słuchajcie, specjalnych sadzonek dżunglowych, jeżeli wyrzucimy pod nie trzydzieści dwa, e, słuchajcie, trzydzieści dwie deski ołkowe, szesnaście drabinek, szesnaście patyków i dwanaście płotków, to po zrobieniu drzewa będziemy mieli cały dom od razu na nim zbudowany. Brzmi ciekawie? Sprawdźmy to. Jak widzicie, moi drodzy, jestem przygotowany, więc uwaga, sprawdźmy, czy ten TikTok działa. Mam pewne obawy, aczkolwiek zobaczmy. Stawiamy. No i... A Jezu, nie, przepraszam. Jak widzicie, nie działa, ponieważ nie wyrzuciłem naszych bloków, więc zróbmy to raz jeszcze. No więc sprawdźmy raz jeszcze, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery sadzonki. I teraz uwaga, drabinki wyrzucamy, patyki, ojejku, mamy jednego za dużo, więc patyki wyrzucamy, deski wyrzucamy, płotki wyrzucamy i uwaga, tam daradam. I uwaga, moi drodzy, i... Co? Że... Nie. Nie gad... Co? Nie, to nie jest możliwe. Ej, nie, ja powiem szczerze, ja nie wierzyłem, że to jest możliwe. Ja myślałem, że to jest niewykonalne, a... Okej, ale ten domek wygląda zupełnie inaczej niż ten na TikToku. Ale wow, ej. Diaksowa klata na start gry, łóżko, bookshelfy, ja pierdzielę. Ej, totalny kozak. Cóż mogę powiedzieć, kochani, tym pięknym TikTokiem kończymy ten odcinek. Mam oczywiście nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, moi drodzy, strzelcie łapkę w górę oraz oczywiście subskrybujcie kanał po więcej tego typu kontentu, bo teraz będziemy nagrywali tego o wiele, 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 wiele więcej. No i moi drodzy, trzymajcie się i widzimy się w następnych odcinkach z TikToków, lifehacków TikToka z Minecrafta oraz zupełnie innych odcineczków na moim kanale. A, i na koniec tylko dopomnę, że <laughs> sam zbudowałem to drzewo. <laughs> Ale TikTok był wspaniały. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, eluwa!